Słuchajcie, rozpoczynamy odcinek w smutnej atmosferze. Koko doszła już do okresu swego życia i jest gotowa odejść do lepszego życia. Widzicie to? Dopiero co włączyłam tutaj grę, a już musimy pożegnać naszego kotka. Wstawaj najszybciej. O. Nie, toaleta nie jest ważna. Teraz ważny jest kot. Mm. Biedna Koko. No i co, tak będziesz została? Mm. O, dopiero teraz. No, Lumi. Twoja partnerka. Kosiarzu, proszę, nie rób tego. Aha. Hmm. Hmm. Hmm.
No dobra, idź do toalety. Nie będę cię tak męczyć. Wyryj epitafium. No, trzeba gdzieś będzie zrobić jej, wiecie, nagrobek. Ale to było straszne. Ewidentnie. Nie sądziłam, że tak rozpocznę odcinek. Naszym planem było kolejna randka, ale nie wiem, czy um, tam Amelia będzie chciała w ogóle iść na jakąkolwiek randkę. W takim stanie. No ale dobra. Niech idzie jeszcze spać. Albo by niech się wypłacze. Wypłacz się. Może będzie ci lepiej. Więc no. <laughs> Wrócę do was pewnie za chwilkę, jak będzie już rano. Dobrze, słuchajcie. Wróciłam do was, dziewczyny już sobie zjadły tutaj śniadanie. I no cóż, musimy gdzieś wywieźć tą urnę. Tak się zastanawiam, gdzie ją tu postawić. Tak. Um, najlepiej gdzieś tu w ogródku, może, nie wiem, tam? Tutaj na przykład. O, już od razu nam się zrobił z tego nagrobek, więc okej. To dobrze. Musimy go jakoś fajnie tutaj ustawić jakoś. Może w trybie budowania będzie łatwiej. O. Tutaj przy tych kwiatkach to jest w sumie dobry pomysł. No, tylko może... Nie mogę tak, dobra. Powiedzmy, że tu. Niech będzie, przy tych kwiatuszkach, o. Epitafium już jest, także... No. Także będzie sobie tutaj stała. I jeszcze do tego Amelia jest jeszcze bardziej smutna, ponieważ straciliśmy następnego kandydata na ojca, ponieważ ten Dominik, z, w, w którym w poprzednim odcinku mieliśmy randkę, umarł. Też był, dostałam powiadomienie, więc um, no. Tak naprawdę z tych, co znamy, to został nam tylko ten jakiś Sione Une, Sione New.
No, to jest jakiś lekarz, więc to chyba jest lekarz, który nas przyjmował prawdopodobnie. Więc no, możemy spróbować. Chociaż zobaczymy, jak dzisiaj nam się uda, bo Amelia jest tak smutna, że no, może po prostu go zaprosić do domu, obejrzycie sobie film. Ona musi się odprężyć, bo jest tak smutna, że potrzebuje, wiecie, odprężenia, z kimś pogadać. Więc no, tak po prostu sobie pogadamy, poznamy go bardziej. Może nie będzie to jeszcze randka, ale wiecie. Po prostu Lady, y, znaczy Amelia musi się rozchmurzyć trochę. Bo widzicie, jak chodzi. Cały czas smutna przez to, co się stało dzisiejszej nocy. Więc no. Niech sobie pogadają trochę.
Yazo. <laughs> Bibba.
Usiądźcie sobie tu.
Habaya? Yeah.
Nie angażując się. Ups, to będzie chyba problem. Chociaż zobaczymy.
Having in
Nie będziemy z nim w związku, ale wiecie, zobaczymy, czy będzie chciał flirtować.
Washa Debris. Baribi Down.
On też jest smutny. O kurde.
Soup, Alice French Yoink.
Patrzcie.
Furo Dashibi. What
Nie smutku. Skoro obaj jesteście smutni. W ogóle jakie fryz ma.
Tizoiza Gensiba?
Odlanif.
Kazu. Peppa Moy Zerkle?
Uh, Dungeon.
Philpin.
Kto to niby jest tam przed drzwiami? Nie wiem. Jakiś sąsiad?
<laughs>
Ojej, co to się stało?
Zuang Zolfa.
Wibim? Chaplin. Araboya. Chibs. No. Baba Chibs.
Yoyum. Ah, Misia. Osgood.
Zakini Lumana.
Ah, Vadish.
No dobra, może to nie będziemy się chwalić.
Siba? Peru. Ina Tribna. But Shuna Working. Oh, worried. Kufoba Amiyash Flora.
O, szczęśliwy. Może przez chwilę, bo tylko smutny.
<laughs> Vepi. Omiba Dota Vepi? Pomeray Qua. Fascine Pafarbal. Hello.
Rami? Mirine. Nova.
Jacob Deloy.
Isao?
Jawaba?
Open.
Ah.
Lanzaya.
Boyum.
Panthea.
Osno.
Mm, się politykę. A może tak z ciekawości, a nie...
Uh-huh.
Gibbs.
Kurczę.
Cumber.
No nie możesz zapytać, czy jest w związku.
Noble.
Co się opowiedział dziwnego?
Emo. Ah, Freehold Donna Senior.
Hmm.
Shuko
Tak sobie myślę, może coś zrobimy dobrego do jedzenia. Takiego, wiecie. Może nie wystawny, ale coś takiego... Hmm. Co my tu możemy? E, może nie. Makaron z serem, no dobra. Nic tu innego nie umiemy. Ale chociaż pokażmy, że umiemy gotować. Jak tam nasza mała? Ja ją tu zostawiłam z tą zabawką. Może zaraz przyjdzie też z nami pogadać. No, z tym gotowaniem to widać jeszcze chyba tak nie do końca. Czwarty, a będziemy piąty. No, może być.
No, szybki obiad. O, piąty poziom gotowania. Mhm. Dobrze. Może też będzie chciał sobie wziąć, więc tutaj postawię. Albo może bliżej niego. Postawię tutaj bliżej. O. Jak będzie chciał, to sobie weźmie. I chodź tutaj, też weźmiesz sobie porcję. On tam gdzieś już chyba poszedł do komputera. Okej. Okay. Miejsce śmierdzi. Biedny Lumi został sam. Hmm. Więc czujesz Lumi. Jak pewnie wiecie, jeżeli oglądaliście film na um, moim głównym kanale, to pewnie wiecie, a, muszę już jej szkoda, że ostatnio musiałam pożegnać kota, więc um, no, nie wiem, co znaczy śmierć zwierzaka. Teraz mam tylko jednego kota, chociaż tak naprawdę po nim nie widać, że um, no, że nie ma już tego drugiego kota, ale jednak jest mi smutno. Patrząc na to, że to się stało tak szybko. No, to się stało, wiecie, miesiąc temu, ale jednak nadal mi brakuje. Jak się to stało w Simsach, no to coś to znaczy, prawda? Więc, no.
Oh, uh-huh. Shuni Dino. Bossanoi Valpim.
Tu w trakcie, jak wam mówiłam, wyświetliło mi się Festiwal Miłości. Hmm, może tam pójdziemy. Chociaż nie wiem, czy Amelia jest w nastroju, żeby z kimś się zapoznać. Coś chyba nie wyszło. Eee. <clears throat> Więc dzisiaj chyba taki smutny odcinek. Ale mam nadzieję, że no i tak się... Dobra, słuchajcie. Myślę, że pójdziemy na ten festiwal miłości. Może dostaniemy jakąś radę od tego, wiecie, guru czy coś. Więc um, napełnij wszystkie miski.
Więc dobra. Chodź, kurczę, patrzcie! Dopiero co tu przyszliśmy? Deszcz. No, także aura nie jest zbyt ciekawa moim zdaniem. Ale dobra. Nieważne. Gdzie tu jest ten guru? Tu. Na początek bym się tego napiła. Tego naparu z wiśni. Dobra. Spytaj o swoje przeznaczenie. Może poproś o radę. Ojejku! Widzicie to?
Huh? Bedelga?
Nawet burza bym powiedziała. Wy tego nie słyszycie, ale burza jest. Słychać grzmoty.
Oh!
Ale widać, że lubi deszcz, więc no. Trudno, trochę zmokniemy. Nic jej się nie stanie, prawda? Mam nadzieję przynajmniej. Yy, co ja tu robię? Aha. Psuty parasol. Nieprzyjemnie mokra. No okej, ale nieważne. Zaraz może pójdziemy tam do klubu.
Ringo. Nipatau Felice. Yatufeb Karangi. Fikwegi Datsu. Wib. Awabine. Lupi. Dishong. Tribnapenen. Chima Wimple. Gorg.
Yy, duchy podpowiadają mi, że w najbliższej przyszłości spotkasz kogoś wysokiego i ciemnowłosego. Aha! Okej. Okay. Dziękuję bardzo. Um, poproś guru miłości o podzielenie się mądrością.
Ah. Lino.
Wysoki i ciemnowłosy. Hmm, może to nasze przeznaczenie? Musimy to sprawdzić. Niedługo. Ale to może w następnym odcinku.
Washinoi.
W następnym odcinku sprawdzimy, czy ta przepowiednia się sprawdzi i wybierzemy jakiegoś partnera takiego właśnie z ciemnymi włosami. O, na następnego ojca.
Una Narkane.
Balafoy Canis. Awavine.
Zobaczymy, ile to będzie trwało. pięć godzin jeszcze. Ta. Dwa dni jeszcze. Aha, wiecie te wskaźniki, że jest smutna. No to trochę będę musiała poczekać. Postaram się przegrać te dni, dopóki ona jest smutna. No i wrócę do was, jak już nie będzie smutna. No. Jak już ta żałoba jej przeminie. No.
Gelbador. Jessica.
Ale myślę, że ciekawy odcinek. Bo tego się nie spodziewałam. Naprawdę.
Yatufeb Karangi. Bruna.
I zaraz będziemy wracać do domu, bo jednak chodzić w burzy to chyba jest trochę niebezpiecznie. Bo zaraz nas pewnie trzaśnie piorun i no, się skończy. No więc pani guru, proszę przekazywać tutaj mądrość trochę szybciej. No. Niektórzy twierdzą, że wielka miłość to wielka siła. Inni pytają, czy warto było kochać tak aż do bólu? Każdy musi jednak zdecydować sam, w którą stronę bardziej się skłania. Okej. Dziękujemy bardzo. I wracamy już do domu, bo jednak <laughs> to chyba nie był dobry pomysł, żeby wyjść. Bo no, w takiej pogodzie um, dziękuję bardzo. Ale cóż, mamy jesień, więc trzeba było się tego spodziewać. Resztę dzisiejszego dnia, takiego porunego. Słuchajcie, będę powoli już kończyć. Tutaj Emily włączyłam taki film Kujonów z kampusu. Niech się odpręży wieczorem. Potem pójdzie oczywiście spać. Więc żegnam się z wami i przepraszam za taką dosyć długą przerwę w nagrywaniu filmów na tym kanale, ale po prostu nie miałam czasu nic nagrywać, głównie przez szkołę i przeprowadzkę, także postaram się wrócić. Pewnie będę wracać tutaj do was w weekendy najczęściej, przynajmniej postaram się. Także no. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które mam nadzieję będą bardziej udane niż te dwa ostatnie.